Zapraszamy na spacer lekko polityczny. Dzisiejszym gościem jest Lesław Podgórski, przewodniczący Wspólnoty Samorządowej w Świdnickiej Radzie Miejskiej. Panie Lesławie, proszę powiedzieć kilka słów o sobie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani. No cóż, jestem praktycznie już na etapie drugiej połowy życia i zdarzają się coraz częściej chwile refleksji, zastanowienia nad tym, co przeżyłem, czego dokonałem i to, czego jeszcze chciałbym dokonać i co chciałbym zrobić. I stąd między innymi bierze się też moja praca w Radzie. W okresie wcześniejszym pracowałem w organie wykonawczym, jakim jest wójt gminy. W moim życiorysie zawodowym mam taki epizod jednej kadencji wójtowania w gminie Marcinowice. Po odejściu z biznesu, bo prowadziłem sklep hurtownię wcześniej, po wygranym konkursie. I wtedy łyknąłem tego bakcyla pracy dla samorządu. Uważam, że to dobry, dobre przygotowanie, taki skok do głębokiej wody i to teraz owocuje w mojej pracy zawodowej i w pracy społecznej w Radzie, pełniąc funkcję w organie stanowiącym uchwałodawczym.
Mówi pan o tym, że przyszedł czas na refleksję, jakieś podsumowania. Co jest pańskim największym sukcesem?
No myślę, że od swojej młodości, od, od czasu, gdy dojrzałem, uważałem, że podstawą i jakąś radością życia człowieka, mężczyzny i stabilizacją jest rodzina. No oczywiście poza pryncypiami jak, jak wiara, jak odniesienie do wartości transcendentnych jest rodzina niezaprzeczalna, bo i praca zawodowa liczy się i, i, i jakaś, jakaś satysfakcja materialna. Niemniej jednak najważniejszą rzeczą, uważam, jest oparcie. Wraca się do domu po pracy zmęczony, czasem są sukcesy, czasem się coś nie uda. Niemniej jednak stabilizacja i, i udany związek małżeński, rodzina. Mam dwóch synów, którzy są lekarzami. Jakaś taka satysfakcja, udało mi się jakiś tam poziom materialny zachować.
pozwalający spokojnie żyć, chociaż mówię, nie, nie przeceniałbym tego wątku materialnego, bo przede wszystkim rodzina i, i dobra duchowe, jakaś grupa przyjaciół, niewielka, bo, bo na ilość też nie można iść. Niemniej jest to znaczące i satysfakcjonujące, że, że najbliżsi i, i przyjaciele są wokół mnie.
A największe rozczarowania?
No, największe rozczarowania to, że myślałem, że dobrą pracą, uczciwością można sobie zaskarbić u ludzi, u wyborców jakiś taki kapitał, który będzie owocował. Niemniej jednak teraz dostrzegłem, że polityka i, i na, tutaj na najniższym szczeblu i na wyższych szczeblach, czyli na, na skali państwowej, że często dominuje cynizm, patrzenie na własny interes, na interes własnej partii, a nie, nie dobro kraju czy dobro wspólnoty.
Wkroczyliśmy na tematy policzy- polityczne. Jak to się stało, że pan trafił do polityki w ogóle?
No właśnie tak jak tutaj już nakreśliłem, było to w jakiś sposób taki naturalny. E, przeszedłem z biznesu do, do samorządu. Trudno to nazwać polityką, bo ja e, będąc wójtem w Marcinowicach pracowałem w swojej gminie w sposób taki, że, że znali mnie ludzie, znałem ja e, miejsca, w których się wychowywałem, w których pracowałem. E, później następny etap pracy to, to była praca w Świdnicy, przyjaźń z, z obecnym prezydentem, z, z panem prezydentem Pałacem, która zawiązała się wcześniej, jeszcze przed tą wspólną pracą, i później chęć również praca dla, dla miasta, dla, dla gminy Miasto Świdnica spowodowała, że, że jestem gdzie jestem i trudno to nazwać polityką, bo ja stronię od, od jakichś takich stricte politycznych zachowań, a najważniejsze jest dla mnie praca dla miasta i pomoc w realizacji organowi wykonawczemu w mieście, jakim jest prezydent.
Mhm. Właśnie, prezydent. Kim dla pana jest Wojciech Murdzek?
No, przede wszystkim przyjacielem, wzorem jakiś do, do naśladowania, bo podczas wspólnych rozmów, podczas wspólnego bycia między sobą wymieniamy uwagi na, przede wszystkim na temat życia, na temat zachowania, a później przechodzą inne jakieś zawodowe sprawy bieżące, które no, pomagają i cementują tę, tę naszą przyjaźń.
Mhm, rozumiem. A proszę powiedzieć, czy jak to jest być radnym? Ma pan spore doświadczenie w tej kwestii. Jak to jest?
No panie, ja no, nie, nie zastanawiam się aż tak specjalnie nad tym, jak to jest pełnić rolę radnego. Mam pewne wzorce do naśladowania.
jakieś przemyślenia i po prostu chcę jak najlepiej wykonywać swoją pracę, swoje zadania wynikające z pełnionego, spełnionej funkcji, pełnionego stanowiska. Obecnie jestem wiceprzewodniczącym Rady, a przez poprzednie dwie kadencje byłem przewodniczącym Komisji Rewizyjnej i uważałem, pełniąc tę funkcję, żeby pracować jak najlepiej i po prostu dążyć do prawdy i bronić tej prawdy.
Właśnie w tej kadencji jest pan e, wiceprzewodniczącym e, Rady Miejskiej. Proszę powiedzieć, czy trudno jest zapanować nad radnymi, bo widzimy niekiedy, że to rzeczywiście są burzliwe dyskusje i, i jak to wygląda od tej strony?
No, są sytuacje, że nie jest łatwo, bo są różne charaktery, różne temperamenty, ale mnie przychodzi to w miarę e, łatwo po prostu, no bo znam e, już ludzi, znam radnych, znam zachowania, e, ale czasem są sytuacje niejednoznaczne, e, takie, których nie można zgodnie ze statutem czy zgodnie z prawem e, opanować, dlatego została powołana właśnie komisja statutowa, żeby zmienić ten statut, żeby wprowadzić czyste, czytelne zasady, które pozwolą, myślę, no jednoznacznie prowadzić przewodniczącemu obrady i, i panować na sali, żeby nie było wzajemnego skakania sobie do oczu, niepotrzebnego często obrzucania inwektywami czy obrażania siebie.
Mhm. Czy jest y, jakiś radny, który jest w sposób szczególnie trudny y, do okiełznania na sali obrad?
Jest parę osób, które no, mają swoje zdanie, często, często robią to cynicznie, często żeby, no, będąc w opozycji, żeby podgrzać atmosferę, żeby, żeby w jakiś sposób zaistnieć w mediach, ale myślę, że, że to, to jest grupa nieduża i, i myślę, że jak się jest trochę w Radzie, to się już widzi, gdzie prawda jest, a gdzie jest typowa polityczna gra.
Mhm. E, Proszę powiedzieć, y, troszeczkę zboczymy z tematu, e, po- z tematów politycznych, e, bardziej na prywatne. Co pan robi w wolnym czasie?
Ja lubię sport, dużo z żoną chodzimy po górach, jeżdżę na rowerze, a w wolnych chwilach będę na urlopie, gdy dla ciała, ciało jest zaspokojone w sposób taki, że już tam jakieś marszobiegi, jakieś długie spacery, to chętnie czytam wiersze, jakąś literaturę, prozę.
Mhm. Lubi pan pływać?
Lubię pływać, ale w szczególnych jakichś akwenach ciepłych, dlatego że mam problemy zdrowotne i musi temperatura wody być tam powyżej dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu stopni.
Mhm. Rozumiem, że ze Świdnickiego Aquaparku będzie pan korzystał.
Oczywiście i bardzo na to liczę, że ludzie pracujący w Świdnicy, ludzie mieszkający Potrzebują tego w formie i rozrywki, i w formie leczniczej. Większość mieszkańców ma pracę i znając oczekiwania i znając te badania społeczności świdnickiej, stwierdzam jednoznacznie, że akwapark jest bardzo potrzebny, żebyśmy nie musieli jeździć do Wrocławia czy, czy nawet do Świebodzic, bo świdniczanie zasługują na to i zresztą znam ocenę swoich znajomych, którzy jak najbardziej popierają tę myśl, chociaż jest to duży wysiłek finansowy i dla włodarzy miasta, i na pewno dla gminy Miasto Świdnica.
Na co dzień pełni pan funkcję dyrektora Wydziału Komunikacji w Świdnickim Starostwie Powiatowym, więc temat dróg i parkingów w mieście nie jest panu też obcy. Jak pan, jak pan ocenia tą sytuację, która spędza mieszkańcom sen z powiek?
Tak, no mówię, nie ma tragedii, nie ma dramatu, na pewno nie ma komfortu takiego, że w każdej porze i, i w każdym miejscu miasta możemy swobodnie zaparkować, stąd wprowadzana strefa, żeby wymusić to, tę rotację. Jeśli ktoś nie musi w, w centrum parkować, żeby mógł zaparkować na terenach bardziej odległych od centrum. Niemniej jednak ciągle inwestycje w miejsca parkingowe, w parkingi są robione przede wszystkim na osiedlu Młodych, na osiedlu na Zawiszowie i również na osiedlu Zarzecze. Natomiast również przyglądamy się i, i temu ma służyć ten raport o stanie parkingów przedstawiony na najbliższej sesji, aby również w centrum miasta spowodować, uzyskać jak największą ilość miejsc do parkowania, żeby to nie było problemem.
Mhm. Jeszcze w temacie inwestycji wieża ratuszowa. Popiera pan odbudowę?
Tak, jak najbardziej. To, to mówię, że nie ma chyba takiego, kto nie chciałby odbudować, a była to, myślę, pierwsza i ostatnia szansa dla władz miasta do wykorzystania, bo duże dofinansowanie pieniędzmi zewnętrznymi poza budż- spoza budżetu miasta spowoduje, że ta wieża zostanie i, i nie będzie to tylko jakaś atrapa, żeby można sobie zdjęcie zrobić przy wieży, ale będzie wykorzystana w sposób taki użytkowy, bo będą tam i, i cele turystyczne, i inne użytkowe spełnione.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu, dziękuję Pani.